Proszę Państwa, obchodzimy pięciolecie Centrum Programowania Robotów Przemysłowych. Myślę, że to taka w skali naszego województwa specyficzna impreza, tak bym to określił. To czas, kiedy zrealizowaliśmy, myślę, że świetny projekt wyposażenia naszych pracowni w roboty. Stało się to dzięki współpracy z przedsiębiorcami, ale także Fundacji Willum, która sfinansowała wydatki na zakup i wyposażenie naszych laboratoriów. Ponad 4000 osób przeszkolonych, wiele kursów, szkoleń, nie tylko dla młodzieży, ale też i dla nauczycieli. Mam nadzieję, że uda nam się być może z innych programów stworzyć kolejne pracownie robotów. Chcemy być takim liderem na pomorskim rynku nowoczesnych technologii.
W Gdańsku, w województwie pomorskim, ale również w województwie kujawsko-pomorskim to jest marka. Za tą marką idzie jakość i za tą marką stoi zespół, stoi oczywiście Pomorska Specjalna Strefa Ekonomiczna i wsparcie, które daje dla szkolenia nowych kadr, dla tego, żeby młodzież podnosiła kompetencje, a także żeby mogła podejmować decyzje w oparciu o profesjonalne doradztwo zawodowe.
Jako firma Novols zaczęliśmy współpracę kilka lat temu z CPRP. Mamy świadomość, że to nie tylko tak, że my zapewniliśmy sprzęt, który jest odpowiedni do tego, żeby szkolić młode pokolenia, ale mamy też świadomość, że w tej chwili w dobie przemysłu 4.0 i rosnących wymagań i robotyzacji w przemyśle będziemy potrzebowali kadry wykwalifikowanej w tym zakresie. Także mamy nadzieję, że przy najbliższej przyszłości rozwoju fabryki będziemy mogli pozyskać dobrze wyszkolonych pracowników.
System edukacji, który mamy obecnie, nie nadąża za światem, który zmienia się niewiarygodnie szybko. Prawda jest taka, że właśnie Centrum Programowania Robotów Przemysłowych jest taką odpowiedzią na bardzo dużą lukę w tym systemie. Mówiąc krótko, wciąż zdecydowanie za mało jest podkreślania wagi tego wszystkiego, co wiąże się z umiejętnościami, powiedziałbym, technicznymi. Wszystko to, co my robimy na poziomie tej edukacji nieogólnokształcącej, okazuje się często niezwykle istotne i dla nas, i dla całego społeczeństwa, a wciąż w całym systemie edukacji jest to zdecydowanie niedoceniane.